Zadŏcie pytanie, co jŏ tu robię? To samo jŏ mogę powiedzieć, co jŏ tu robię, ale taki był plan, a staram się plany wykonywać. Siemka wszystkim. Dolny Śląsk, Srebrnŏ Góra, Fort Ostróg. Pamiętacie, tu było ognisko, impreza na urodziny od Jakuba. Wyjazd krótki, tym razem 2 dni. Parę osób do odwiedzenia. Teraz podszedłem do Kuby. Jak film będziecie oglądać, już będę pewnie gdzie indziej. Jutro w góry, do jednej dziury, a w poniedziałek wyjazd. Także ostatni wypad na Dolny Śląsk w tym roku raczej na pewno. Także pozdro z Dolnego Śląska. Powiem wam, śniega 20 centymetrów, ale się topi, będzie syf, więc jutro będzie grubo. Ale dōmy radę, nic się nie martwcie, patrzcie, zarypiaszczo, co? Oki. Pozdrawiam wszystkich z mojej ekipy, wiadomo, o kogo chodzi. I pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądają. Trzymajcie się i do zaś, siemka.